Jako że w samochodzie jest dobre światło, tu już Mateusz się przygotował.
Ej, nie, no o, jeszcze, jeszcze raz.
Teraz? <laughs> Pytaliście się ostatnio mnie w komentarzach na, pod filmem, kim jest Mateusz.
Ja jestem operatorem, e, muzykiem, montażystą, generalnie człowiekiem, orkiestrą, grafikiem.
Przedstaw się tak.
Jestem artystą, jestem artystą.
To jest Mateusz w takim razie, pozna, bo możecie już, już wiecie, kim jest, nie musicie już pytać. Ale kto pyta, ten nie błądzi, to prawda.
Nie błądzi. Przede wszystkim.
Jedziemy po ozdoby do pierniczków, bo okazało się, że w sklepie pod moim domem nie ma takich cudów i trzeba <laughs> jechać po to aż do Arkadii. Wiecie co? Ja nie zrobię pierniczków, ja chyba zrobię kruche maślane ciasteczka, dlatego że ja nie lubię pierniczków.
Ja nie jestem fanem pierników. Jeszcze taki, taki gruby piernik z jakimś takim lukrem na górze, to tak, ale te takie chrupkie małe są fajniejsze, chrupkie małe.
O, tak, tak, tak. To ja mam dokładnie tak samo, że wolę kruche maślane ciasteczka, które jeszcze są takie, takie rozpływające się. Nie wiem, czy mi takie wyjdą, bo nie robiłam nigdy kruchych maślanych ciasteczek. Ale na pewno chcę je zrobić obtoczone w jakiejś tam czekoladzie, w jakichś ozdobach i w ogóle i w takim klimacie świątecznym, więc sobie jedziemy po ozdobę. No. Idziemy szukać ozdób na pierniczki, oszukane pierniczki. Może na przykład orzeszki.
Nie, no lukier, lukier.
Od dwóch minut stoję tutaj, rozglądam się za ozdobami. No naprawdę, stoję przy tym klęską rodzaju, po prostu nie wiem, na co się zdecydować. Chcę złote pisaczki, a te są po prostu jakieś kolorowe, tak?
Kolorowe.
To wezmę trzy złote pisaczki. No i takie. Czy białe wziąć?
Biały oczywisty bardzo.
To co, zielony lepiej?
Zielony.
Dobra, to wezmę jeden zielony lukier.
Może świeci w ciemności.
Mam nadzieję. Czy to jest twój prezent na Mikołajki?
Dzięki, Olu.
Ale tak, tak się nie umawialiśmy.
<laughs> No dobra, masz rację.
Mam wszystko na moje ciasteczka. Chciałam kupić jeszcze taki pojemnik fajny na świąteczne ciastka, ale kosztował prawie sto złotych. Miałabym go mieć przez jakiś miesiąc i to jest moim zdaniem hajs w błoto, moi drodzy. Więc idziemy piec. Jestem już w domu, przebrałam się, żeby nie ufifrać sobie białego swetra. Kto wie, z jakiego filmu to jest tekst? Tu jest jeszcze animal. Kto wie, niech napisze w komentarzu. Dobra, robimy ciasteczka, kruche ciasteczka. Więc najpierw muszę przesiać cukier. Chciałam zrobić z brązowego cukru, ale nie chce mi się, jak już mam gotowy cukier puder, to już zróbmy tradycyjne ciastko.
sto gram, tak?
Tak. Dobra, jest przesiany. Teraz tak, ile mąki?
trzysta gram mąki krupczatki.
Ty powinieneś być przebrany za elfa. Trochę masz ten strój taki, taki no re, renifer.
Jak, jak renifer.
A ja mam różki dla renifera i powinieneś właśnie siedzieć w kopytkach takich i podpowiadać mi tutaj.
Nie. Nie. Nie.
No weź no, Mateusz, poczuj ducha świąt. W przepisie było napisane, że mąka krupczatka pozwoli uzyskać bardziej miękkie ciastka. Jest idealnie trzysta. Boże, jak ja umiem w te miarki.
Miarą człowieka jest waga.
Czyli dwieście gram masła.
Masło, a tu jest dwieście, tak?
Tak.
Masło mam z zamrażarki. To są lody, chcesz spróbować?
Nie, ale wiem, do kogo zadzwonić.
Do kogo? Do Gostka?
Do Gostka.
No, lody o smaku palonego masła, na pewno w Baron The Family. Bardzo źle to się to łączy, nienawidzę tego robić. Pewnie mogłabym to zrobić w Thermomixie, ale już zrobię to wszystko łapami.
I mam wrażenie, że bardziej ugniatasz niż ucierasz, wiesz? To powinnaś ucierać. Tak, właśnie, tak.
No ale ja muszę to najpierw pozagniatać ze sobą. To ja wiem, jak się robi kruche ciasto. Ziomek, ty jesteś reniferem, nie zapominaj o tym. Wyobraź sobie, że chciałbyś to kopytkami zrobić. Hmm? Boli mi rączka!
Dobra, ucieraj! Boże, no nie ma, że boli, Ola.
Boli!
Nie ma, że boli. Ciastka trzeba upiec.
Ja mam tutaj coś z tą rączką, mówiłam wam kiedyś już o tym, że ja mam tutaj e, rękę gracza. Bo gram na telefonie i boli <laughs> mnie ręka.
No, Ola, powiem ci, utarłaś.
Wow, dobra, teraz żółtko do tego, tak?
Tak, trzy żółtka.
I coś jeszcze? Czyli trzy żółtka teraz.
Trzy żółtka. Żółtka.
Hmm?
Żółtka.
Co żółtka?
Żółtka.
Co żółtka? Boże!
Dawaj, żółtko spływa na szczęście.
Ja jestem, ja jestem lepsza niż Maciek w kuchni.
No nieźle, nieźle, Ola, naprawdę, powiem ci, to jest reniferowa żółta kartka. Jak żółtko, które musisz teraz dodać. Dobra. I trzy, mamy trzy jajka. Ja wychodzę z założenia, że zdrowe jajko to żółte jajko.
Prawda, zależy czym jest skóra karmiona. Waniliowy glut.
Tak.
Cynamon jest w kolorze twojego futerka.
A i owszem.
To jest jak ten How to Basic. Się spieprzyło. Ja nie wiem, co z tego wyjdzie, ale ja dodam trochę mąki. Tak na oko po prostu jej dodam. I spróbujemy je utwardzić, bo to ciasto wcześniej miało idealną konsystencję. Nie wiem, o co chodzi tutaj z tymi żółtkami.
No mi to ugnieść lepiej.
Ale to jest ugniecione bardzo dobrze, nie da się ugnieść tego lepiej. Mateusz, czy to jest dobrze ugniecione?
Tak!
Lepiej niż Maćka ciasta, prawda? Robię takie mniejsze kuleczki i wrzucam do worka i zaraz to wrzucę do zamrażarki na jakiś czas. Potem spróbuję z tego wyciąć ciasteczka. Wiem, że Maciek robi pewnie coś za mną głupiego.
Pi, piję Almdudlera.
On jest smaczny.
Almdudler.
Ja nie lubię bardzo. Trzymajcie kciuki. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. Mamy zamarznięte ciasto. Próbujemy, co z tego wyjdzie.
Olu, przede wszystkim nie możesz się demotywować. Musisz wierzyć w siebie, jesteś zwycięzcą. Wierzę, że wywałkujesz to ciasto i sprostasz zadaniu.
Czy ja z dobrej strony to wykrajam? Nie, oczywiście, że ze złej. <laughs> Cii, nikt nic nie widział. Nienawidzę tego ciasta. Słuchajcie, tylko chlebek bananowy. Zerknijcie na moje przepisy, które są. To są właśnie przepisy dla opornych. I one wychodzą nawet takim właśnie niezdolnym osobom jak, jak ja. Zapraszam do mnie na kanał na po proste przepisy, a nie po takie skomplikowane jakieś ciasto kruche. Ale że jestem niezadowolona po prostu.
Ui, mamy pierwsze ciastko.
Ja jestem obrażona.
Nie obrażaj się, Ola.
Obraży, obraziłam się na to ciasto. To ciasto to się nadaje jako spód do szarlotki i przynajmniej byłoby to coś z tego dobrego.
Serce to ci wyszło perfekcyjne.
Mhm.
Widać, że dużo miłości w to wkładasz.
Prawda akurat jest. Słuchajcie, ja sobie tę stolnicę podsypię mąką. Ja byłam pewna, że tej gumowej nie trzeba podsypywać, ale myślę, że jak ja ją podsypię, to będzie mi łatwiej to wszystko robić. Pewnie już to pisaliście mi w komentarzach. Ja je przeczytałam właśnie i już wiem. Każdy z tych ciastek ma inną grubość. Muszą się ciastka z tym pogodzić, że jedne będą <laughs> niedopieczone, a inne spalone. Jezu, jaka masakra z tym ciastem! Boże, to jest zemsta za to, że powiedziałam, że pierniczki są głupie. Tragedia! Nie, no naprawdę. Jeszcze takiego faila raz w życiu nie wzięłam y, przepisu ze swoich sprawdzonych miejsc. Raz. I to się właśnie... Tak to się kończy, moi drodzy. Tak to się kończy. Okej, słuchajcie, nie robię więcej tych ciastek. Ja Wam dam przepis swój sprawdzony na kruche ciasto, bo teraz brałam taki pod ciasteczka. Tego Wam w ogóle nie będę w żaden sposób linkować, bo to jest koszmar! Na pewno źle tam też była podana temperatura i wszystko, na mniejszą temperaturę. Po prostu nie wierzę, tam było dwieście stopni, a tam sto siedemdziesiąt pięć. osiem dziesięć minut i w połowie zmienić stronę pieczenia. Dobra, przewracamy ciastka na drugą stronę i pięć minut znowu, dawaj. Ten to się spalił. Te listki, patrz. To się spaliło. No wiesz, do udekorowania są okej, no. Najwyżej jak będą niejadalne, to sobie zawisną na choince udekorowane. Pierniczki muszą teraz, pierniczki, ciasteczka muszą sobie wystygnąć. My w tym czasie idziemy do kina, a potem je będziemy dekorować. Czekoladę rozpuszczam, mleczną czekoladę, a tu mamy deserową.
Dobra, co my tutaj mamy?
Mamy tutaj lukier zielony, mamy dwie czekolady różne. Mamy tutaj pisaki cukrowe i ozdoby takie świąteczne.
Pani sprawdzi, czy to jest radioaktywne.
To jest Polon. A jak się nazywał drugi pierwiastek, który Maria Curie wym...
Rad.
Dobrze. Nawet nie zdążyłem powiedzieć. Patrz, jaki
Jestem rad.
Nie pokonasz mnie.
mądry. Mam włączyć Librusa?
To jest zebra, prawda?
No to taki ten.
Jest królik.
To będzie Tiger King, tylko...
To jest miś?
Tak, a co?
Wygląda jak wół.
Sam jesteś w.
Ja nie wiem, czy mam tutaj trochę sędziować, ale widzę, widzę, kto jest na prowadzeniu generalnie.
<laughs> Mi się nie udało.
Fuj, wygląda, jakby ktoś postrzelił radioaktywnego jelenia. Maciek, no kurde, powiem ci, że to jest spokojnie na Instagrama.
Kto to jest A plus M?
Ty i ja?
Czemu? Rozumiem, że popełniłeś ten sam błąd co ja. No to trzeba poprzekładać.
Będzie fajny królik.
Nie wiem, czy coś jeszcze dołożyć. Taki jest ładny chyba, nie?
Hmm?
Co myślisz o moim arcydziele?
Piękne. Widzę, że ty po mnie odziedziczyłeś talent. Patrz, jak robi ładne. Jak on to robi.
O nie. <laughs> To jest pizza!
Moi drodzy, nasze pierniczki są skończone. E, tutaj, tutaj jest jeszcze jeden, który nam się nie zmieścił. Z radioaktywnym lukrem. Same ciastka w smaku nie są złe, czyli z tego ciasta będzie bardzo fajny spód do szarlotki, bo zrobię z niego szarlotkę.
O proszę.
Ale udało się. Ja, ja się bałam, że po prostu nic z tego nie wyjdzie.
Ja się nie bałem. Ja mówiłem cały czas Oli, żeby nie panikowała.
To teraz ugryź ciastko.
Nie.
Czemu?
Nie chcę tego.
Nikt nie chce mojego ciastka.
Mam, mam swoje ciastko.
Ja tylko powiem, które są moje, żebyście zagłosowali na nie.
Dobrze.
To, to i to.
Moje to są te i te.
Moje to jest to, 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 <laughs> to i to.
Dużo.
Dobra, odgryzam mu głowę, rogi. Dobre, bo mleczna czekolada. Kulki z cukru. To cukier z cukrem i trochę cukru.
Jest to tak słodkie, że mi zaraz odpadnie twarz.
To nie jest coś takiego, że sobie... A, przekąszę sobie, zjem sobie wiaderko takich ciasteczek. Chyba że jesteś Mateuszem, to wtedy zjesz.
A lepsze niż e, pierniczki?
Niż te, które my robiliśmy z Tymonem?
Czy w ogóle, jak są pierniczki, czy wolisz, czy wolisz ciastka kruche, czy
To zdecydowanie na pewno lepsze.
Ja, tata nawet nie próbował tego.
pierniczki?
Zacznij.
Próbowałem, jak przyjechałem, to próbowałem.
<laughs>
Dobra, dziękujemy Wam bardzo za uwagę. E, przepis na kruche ciasto na dole. E, do zobaczenia w następnym vlogu. Pa!
Pa.